Myślę, że nasze utwory, te, które świadczą o patriotyzmie, są wyjątkowe i ważne jest to, żebyśmy mogli je krzewić na zasadzie wspólnej więzi pokoleń.
Gdzie rodzinny czeka mnie dom, gdzie rąk matczyny dotyk znam, gdzie o świcie budzi mnie ton szumiących wierzb i zapach traw. Tutaj mam swój schron, mój kraj, mój kraj.
Jestem uczennicą klasy ósmej Szkoły Podstawowej w Myśliwcu. Na dzisiejszy konkurs przygotowałam piosenkę Wolność zespołu Chłopcy z Placu Broni i uczę się sama.
A czym jest dla Ciebie patriotyzm?
Patriotyzm to jest... Ciężko to opisać. Dla każdego to jest co innego. Dla mnie to jest po prostu miłość do ojczyzny, szacunek do symboli narodowych i tak samo ekologia, dbanie o naszą planetę, o nasz kraj, żeby nie był zanieczyszczony.
Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Tak niewiele pragnę, tak niewiele żądam, tak niewiele widziałem, tak niewiele zobaczę. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność, kocham i rozumiem wolności.
Jesteśmy zespołem wokalnym działającym w zespole szkół we Wroniu. Przedstawiliśmy dwie piosenki, jedną I tak sobie śwista, drugą to była Gdzie są kwiaty z tamtych lat i naszym opiekunem jest pani Aleksandra Bacińska.
Czym jest dla Ciebie patriotyzm?
Patriotyzm jest kwestią indywidualną. Dla mnie patriotyzm jest miłością do ojczyzny, wiarą w naród, że nie możemy się poddawać. No, było źle, tak? Było źle w naszym kraju, a mimo wszystko wierni Polacy, patrioci walczyli o odbudowę Polski. Dzięki temu jest niepodległa.
Czas za cały świat, gdzie dziewczęta z tamtych lat za chłopcami poszły w świat. Kto wie, czy było tak, kto wie, czy było tak.
Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Dzielne chwaty. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są chłopcy z tamtych lat? Na żołnierski poszli ślad. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Jesteśmy zespołem WMB z Liceum Ogólnokształcącego w Wąbrzeźnie. Zaśpiewałyśmy piosenkę pod tytułem Miasto, a naszym opiekunem jest pan Grzegorz Banaś.
Co skłoniło Was do udziału w dzisiejszym przeglądzie?
Do udziału w dzisiejszym przeglądzie pieśni patriotycznych skłoniło nas to, że przede wszystkim jest 101. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości i tym, że śpiewamy, bardzo lubimy śpiewać, też pokazujemy ten nasz patriotyzm, a poznawanie tych tekstów też daje nam takie zagłębienie się w tą historię.
Zamykam oczy, czuję, jak w twoich dłoniach tonie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczysz z całych sił, o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi: wciąż kocham cię. Powróci tamten letni czas. Zabierz mnie, odżyje blask sierpniowych barw. Będziemy razem dalej iść. Zabierz mnie, by miasto nie przestało żyć. I chociaż walczysz z całych sił o coś więcej niż parę chwil, po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd.
Jesteśmy przedstawicielami grupy estradowej z Rypina. Naszą opiekunką jest pani Kasia Becmer, która nas bardzo wspiera i właśnie dzięki niej tutaj jesteśmy. Przygotowaliśmy dwa utwory. Jeden z nich to Orzeł Biały, a drugi to Cisza.
Piękniejszej w całym świecie nie ma ziemi niż ziemia ta, rodzinna ziemia ta.
Czy sad dojrzewa, czy się srebrem mieni?
Do wzięcia udziału w tym przeglądzie skłoniło nas to, że chcemy poszerzać swoje doświadczenia, sprawdzić swoje umiejętności, zawierać nowe znajomości.
Mamo, ja idę na bój, a gdy usnął, to myślą zmęczony, matka jak niegdyś budziła do snu. Śpij, syneczku, śpij, żołnierzu, jutro wyruszysz na pole.
Czy zawarte treści w prezentowanych przez Was utworach dają Wam coś? Czy ta nauka pokazuje Wam, jak było kiedyś?
Zdecydowanie to jest dla nas takie poznanie przeszłości Polaków i w sumie wczucie się w to, jak oni się czuli. I dzięki temu, że my śpiewamy takie pieśni, możemy to przeżywać, można powiedzieć, razem z nimi, tylko że oddzielnie.
Na ulicy w powstańczej Warszawie sprzedawano blaszane orzełki. Zanim dziecko virtuti dostanie, niech orzełkiem na czapce się cieszy. Nie chciał nikt, żeby dzieci walczyły. Nie chciał nikt, by co dnia umierały. Lecz powstrzymać ich nikt nie miał siły. Same sobie broń zdobyć umiały. Ile orłów sprzedano zbyt tanio, ile orłów sprzedano zbyt drogo. Cena prawdą umarłych zostanie, żywi z bólu rozliczyć się mogą.
Spotykamy się na przeglądzie pieśni i piosenki patriotycznej w Wąbrzeźnie. Jaki cel ma to wydarzenie organizowane przez Wąbrzeski Dom Kultury już od kilku lat?
Słowo patriotyzm kwitnie w sercu każdego Polaka.
Zależało nam na tym, żeby święto związane z dniem 11 listopada w sposób szczególny upamiętnić. Poprzez muzykę możemy to, uważam, że zrobić w sposób, który trafi do każdego z nas. A dzisiaj również integrujemy się poprzez pokolenia, bo te dzisiejsze spotkanie to jest spotkanie pokoleń, zarówno tych mających kilka, kilkanaście i kilkadziesiąt lat osób, które żyją w Polsce i chcą krzewić wartości, które towarzyszą każdemu, kto może nazwać się Polakiem.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Idą na słońcu, kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota, szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.